Hejka, witajcie w nowym vlogu. Teraz jesteśmy właśnie w Krzewicy. Tu też, tu jakby no nie mieszka nasza, tu nie mieszka nasza babcia, ale tu mieszka, ale mieszka tutaj, no tak naprawdę praktycznie nikt. No w tym domu tutaj tutaj o, to wszystko jest nasze, zobaczcie.
To wtedy możesz po tym i biedna.
Ten cały teren to nasza własność.
A wiesz, że ta kukurydza tu nie.
Wszystko to jest nasze. Ale ta już, o, czekajcie. O, te zielone, o, zobaczcie, ta kukurydza to już nie jest nasza. Ale to wszystko, zobaczcie. Widzicie na tamten las? O tamten? To jest nasz też las. A więc mam fajną, ogromna to jest działka. Jeszcze wam potem pokażę, o, ściemniło się trochę świetnie, no bo nie będzie tutaj raziło trochę słońca nawet. Na kamerę to tutaj będziecie może się pogubić ten, ale dobra, nagrywamy. O, już się wyłączyła. I mnie też już. O Jezu.
Ja słyszałem kury tam. Tam tak robiły.
Te całe tereny to są nasze. Teraz już chyba kończę vloga, ale zobaczcie. O, i jeszcze pozdrawiam Paulę. Dobra. I teraz zobaczcie na to. Nasze. Jeszcze jest tam taki stary zabytek, taki stary bardzo dom, taki drewniany. Moment, to są ruiny domu, ale on jest nasz. Przetrwał wojnę światową, ten domek w Krzewicy.
A to ciąg.
Przetrwał pierwszą wojnę światową. Za chwilę potem go w nowym vlogu tutaj pokażę. Krzewicy, ale
A ona jest sama?
na razie jestem. Pa.
Ale czy teraz